Witam Was w Pasiece na Bradzie. Dzisiaj będziemy bardzo szybciutko realizowali ten filmik, tą kontrolę, ponieważ padało przed chwileczką i za moment ma znowu padać, więc wykorzystuję tylko małe okienko pogodowe. Najpierw zważymy sobie, ile pszczoły tak naprawdę pobrały ciasta przez te trzy dni, przez trzy doby, bo tyle czasu to ciasto leżało w ulu. Ważę z tą drugą porcją, żebyśmy wiedzieli. Więc przez trzy doby pszczoły pobrały dokładnie sto trzydzieści gramy ciasta, czyli według mnie bardzo niewielką, bardzo niewielką ilość. Zobaczymy teraz, co to się dzieje w środku na plastrach w tej rodzinie. No, przed momentem padał deszcz, więc myślę, że pszczoły będą nieco pobudzone, no ale jakoś damy sobie radę. Pierwsza jasna ramka. Ja nie będę rozkopywał całego gniazda, tylko po prostu pokażę te jasne ramki, na których najładniej widać tą całą kolorystykę. Ja myślę, że nawet bez powiększenia widać już efekt tego zabarwionego ciasta, czyli widać, jak pokarm z barwnikiem został przez pszczoły przeniesiony, znaczy uwodniony i przeniesiony na plaster. Tutaj pokażę Wam nieco dokładniej, jak to, jak to wygląda. W tej części plastra doskonale widać, że pszczoły noszą ciasto, tak, uwodnione ciasto do poszczególnych komórek. Obok są komórki z płynnym pokarmem niezabarwionym. I odcień tego pokarmu w komórce zależy od tego, czy do komórki było składane tylko i wyłącznie uwodnione ciasto, czy też komórka była z nektarem, a została tylko dopełniona ciastem, które miało w sobie barwnik. Tu chcę Wam pokazać jeszcze jedną ciekawą rzecz. Myślę, że to będzie widać. To lekko, to uwodnione ciasto pszczoły wykorzystują, oprócz tego, że jest składane w komórkach, pszczoły również wykorzystują od razu do Jak, jako pokarm do karmienia czerwiu odkrytego, do karmienia larw. No myślę, że to dość, dość ładnie to widać. Wezmę teraz kolejną ramkę. Znowu wybiorę taką z jaśniejszych, no tak, żeby było lepiej widać, co się dzieje z kolorami. No proszę. Tu jest ramka, na której mamy czerw zakryty. Natomiast też bardzo ładnie widać, że pszczoły ten zabarwiony pokarm składają nad czerwiem, czyli traktują uwodnione ciasto jak normalny pokarm, jak każdy inny pokarm, które przyniosą do ula. Może jeszcze jedną ramkę, tu chyba pogoda nam na to pozwoli. No tu jest, tu jest ramka z czerwiem i znowu niewielkie ilości mm, zabarwionych komórek na plastrze. Więc chcę znaleźć jakąś bardziej jeszcze jasną. Tej jeszcze chyba nie było. O. No to jest ramka z wygryzającym się czerwiem. No to, że na górze ramki jest składany pokarm niebieski, to jest jak gdyby oczywiste już w tej chwili, wydaje mi się, dla każdego. Natomiast pokażę Wam, co ramki robią z tym pokarmem, jak go składają komórki między czerwiem.
No tu myślę, że dość wyraźnie widać tu na plastrze, jak komórki, wolne komórki między pierzgą, między czerwiem są natychmiast wypełniane przez pokarm, no w tym przypadku przez uwodnione ciasto. Dobrze, ja nie będę przedłużał już tej ekspozycji, ponieważ, jak mówiłem, za chwileczkę zacznie znowu padać. Natomiast, słuchajcie, ponieważ no, w gnieździe, w rodzinie jest już niebieski pokarm, jest on na e, plastrach, w związku z tym postanowiłem zrobić jeszcze jedną rzecz. E, mianowicie zabiorę jedną ramkę suszu, która jest niezagospodarowana. To muszę ją znaleźć, która to była. Mhm. Ja muszę sprawdzić, czy nie ma na niej przypadkiem czerwiu. Dobrze. Czyli tą ramkę wycofam, natomiast gniazdo uzupełnię jedną ramką węzy wsadzoną w środek między czerw. I teraz pszczoły już nie dostaną więcej niebieskiego ciasta, natomiast wieczorem dostaną słoik syropu, tak mniej więcej zero przecinek siedem litra syropu, około jeden do jednego albo nawet rzadszy w słoiku, gdzie będzie jedna dziurka w nakrętce, tak żeby sobie go powolutku, powolutku pobierały, no i odrabiały nam tą węzę. Za parę dni, jak węza zostanie odrobiona, znowu wejdziemy do tego ula i pokażę Wam, no, co się stało, jak, jakie są efekty kolorystyczne w takiej rodzinie. To jest na razie tyle. Robimy przerwę na trzy cztery dni i spotkamy się ponownie przy tym naszym ulu testowym.
Minęły trzy dni od poddania syropu do tej naszej rodzinki i plastra węzy. No, pszczoły oczywiście go pobrały. Natomiast no już wiem z kontroli, którą przeprowadzałem chwilę temu, że niestety nie będę Wam mógł pokazać, jak zachowuje się pokarm, czy jak jest przemieszczany pokarm w rodzinie, no na bazie tego, tego testu. Po prostu, no porę roku mamy już jak na y, budowę węzy przy nikłym dopływie y, pożytku dość, dość późną. Pszczoły tą węzę odciągają bardzo powoli i na tym etapie nie znoszą do niej pokarmu z sąsiednich ramek. No mógłbym próbować dać większe dawki syropu, tak żeby je no niejako zmusić do tego, żeby intensywnie odbudowywały, no żeby po prostu miały gdzie składać pokarm. Natomiast no ryzykowałbym tym, że gniazdo zostałoby zalane pokarmem, czyli znowu ograniczyłbym matkę w czerwieniu, no a do tego nie chcę doprowadzić. Natomiast skorzystam z, ze zdjęć, z testów, które robiłem pięć lat temu i tam na, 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 na tym zdjęciu dość wyraźnie widać, że pokarm, zdjęcie było robione w takich samych warunkach, jak w tej chwili tutaj robimy, tylko no było to zdecydowanie wcześniej, to była, o ile dobrze pamiętam, końcówka czerwca. Na zdjęciu doskonale widać, że no, był poddawany syrop, ale i tak, i tak pojawiały się komórki niebieskie, czyli komórki z kolorowym pokarmem, który był przenoszony z sąsiednich plastrów. Czyli wniosek jest taki, że pszczoły no pokarm, czy tu w tym przypadku ten nasz testowy pokarm, yy, pobierają i przenoszą zarówno z ciasta na plastry, jak i później między plastrami przenoszą go i rozkładają sobie tak, jak jest to dla nich optymalne przy wychowie czerwiu. Ja już testy na tej rodzince będę, będę kończył. Nie będziemy jej stresować nadmiernie.
Dostaną dawkę normalnego ciasta i spokojnie będą się rozwijały i wzmacniały przed zimą. I teraz tak, no podsumowanie tego przeprowadzonego testu. No, dla mnie osobiście sprawa jest stosunkowo prosta. Moim zdaniem to, co tutaj pokazałem, jednoznacznie no, potwierdza fakt, pszczoły przenoszą ciasto do plastrów. Uwadniają je i składają w komórkach yy, plastrów. Dokładnie tak samo jak każdy inny pokarm. Przenoszą go po gnieździe, tak jak im jest to yy, niezbędne, tak aby zgromadzić ten pokarm w pobliżu yy, wykarmianego czerwiu. Pszczoły przenoszą ciasto nie tylko między no, ciastem a plastrami, ale również między plastrami, yy, no tutaj w tym przypadku w poziomie. Nie sprawdzałem, czy ten pokarm jest przenoszony w pionie, czyli jeżeli damy teraz nadstawki miodnie, to czy przy pożytku będzie ten niebieski pokarm przeniesiony do nadstawek. Natomiast no, wydaje mi się, że musimy traktować już w momencie, jak to ciasto zostanie przeniesione w komórki, musimy je traktować jak każdy inny pokarm węglowodanowy, który jest w rodzinie pszczelej. Czyli moim zdaniem, jeżeli ten pokarm jest niezasklepiony, a damy nadstawkę i będzie pożytek, będą pszczoły chciały, że tak powiem, no, z jednej strony gromadzić pokarm, a z drugiej strony no, zachować miejsce do czerwienia dla matki, to według mnie przeniosą go nad kratę dokładnie tak jak każdy inny niezasklepiony pokarm. I teraz jest pytanie, no, stosować w takim razie to ciasto czy nie? Oczywiście, że stosować, tylko z głową i ze świadomością, że jeżeli damy je w okresie pożytkowym, a są takie wizje co niektórych pszczelarzy, że ciasto sobie może leżeć cały czas na powałce, jak nie ma pożytku, to pszczoły sobie będą je skubały, a jak jest pożytek, to pszczoły nie ruszą i zejdą i, i w ogóle noszą tylko miód dla pszczelarza.
Według mnie jest to założenie błędne, to jest założenie, które prowadzi do tego, że przy tak prowadzonej gospodarce pasiecznej produkt, no dla mnie już miodopodobny z takiej, z takiej rodziny, z, takiej, z takiego ula, no jest na tym samym poziomie co produkty supermarketowe, z którymi pszczelarze próbują jakoś, od których pszczelarze próbują się dystansować, no twierdząc, że jednak robią, czy wytwarzają, czy, czy pozyskują no, miód dużo, dużo wyższej jakości. To jest na tyle. Nie chcę i nie będę się wypowiadał na temat różnych możliwości gospodarki pasiecznej z wykorzystaniem właśnie dokarmiania, z wykorzystaniem ciasta. Każdy pszczelarz dopracowuje to sam u siebie w pasiece, na swoim terenie, przy swoim układzie pożytkowym. Natomiast chciałem tym filmem tylko i wyłącznie pokazać to, że ciasto jest traktowane jak każdy inny pokarm węglowodanowy. Jest przez pszczoły pobierany, przetwarzany, uwadniany, składany do komórek i jest w ulu, jest po prostu w ulu i musimy pamiętać o tym, że niewłaściwe użycie ciasta w okresie pożytkowym prowadzi po prostu do spaprania miodu no, cukrem. To by było na tyle tego krótkiego testu. Dziękuję za uwagę i zapraszam na, no, do ponownego spotkania przy kolejnych filmach.